Time for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my eyes, stir counterclockwise. I dream of you all night. Filled with emotion, follow the signs. With this love potion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it harder to breathe.
Zobacz, co się dzieje.
Wszystko jest uwiecznione, widzę. Piekarnia, bęben i spółka.
You see, I got what you want, what you need. Before you know what you.
Bułki są! Panowie, bułki! Polecam dwie bułki.
This is the moment, no turning back. One drop on your lips and the spell will take effect. Under the moonlight, stay close to my side. We're burning so bright. Oh, oh, oh.
Słuchajcie, dzień dobry, dobry wieczór. Przynajmniej znalazłem, słuchajcie, sekundę, żeby was powitać na drugim zlocie fanów polskiego caravaningu. Bardzo się cieszę, że przyjechaliście. Słuchajcie, dzisiaj jestem tak zmęczony, że przemowa będzie krótka i szybka. Mam taki jeden wniosek, bo w sensie myślałem o tym, co wam powiedzieć tutaj, żeby dzisiaj to rozpoczęcie było takie inne niż wszystkie. I słuchajcie, jest taki boom caravaningowy, prawda, teraz? Teraz wszyscy kupujemy kampery, kupujemy przyczepy, mamy mnóstwo nowych ludzi, przerzucamy się w internecie komentarzami, że ktoś wylał kota, a ktoś wylał szaro, prawda? Ktoś ma Morelo, a ktoś ma niewiadówkę. Ktoś przyjechał Angielką, a ktoś jeszcze inny przyjechał jeszcze innym kamperem. Zwróćcie uwagę, że tutaj dzisiaj na tym zlocie jesteśmy wszyscy. Wszyscy. Ja dzisiaj wprowadziłem, słuchajcie, tutaj ponad 120 załóg przeróżnych samochodów, przeróżnych przyczep kempingowych. Nie dajmy się podzielić, chociaż w tej naszej branży. Nie dajmy się. Uczmy młodych, którzy dopiero startują, żebyśmy wszyscy byli naprawdę jedną wielką bracią karawaningową. Życzę wam owocnego zlotu. Pijcie, bawcie się. Dziękuję, że przyjechaliście.
Made a love potion for you.
Tak się bawi, tak się bawi. Tak się bawi, tak się bawi.
Dzień dobry, kłaniam się serdecznie. Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning. Znajdujemy się, moi drodzy, w uroczysku kempingu, który hostuje drugi zlot fanów polskiego caravaningu. To właśnie tutaj dzisiaj przyjechało ponad 130 załóg, które wspólnie bawiły się zarówno wczoraj, jak i zapewne bawić się będą dzisiaj. Przejdziemy się trochę po polu, pokażę Wam załogi, które przyjechały, ale pokażę Wam przede wszystkim ludzi, którzy stoją właśnie za polskim karawaningiem i zadam im kilka interesujących pytań. Zapraszam, gramy. Co robisz?
Zmiana poszycia materacy.
Ale że na zlocie takie rzeczy?
Każda chwila się liczy.
A na trzeźwo to robisz.
O, niestety tak.
Powiedz mi, dlaczego kampery są białe, a twój nie jest?
Mój jest wyjątkowy.
Dlaczego?
Bo chciałem, żeby był taki, jak moja dusza. Lekko wojskowa i skryta.
A nie mogłeś się zdecydować, czy kamper, czy przyczepa i połączyłeś obie rzeczy?
Mam wszystko połączone.
Nawet przyczepkę masz.
Nawet przyczepka. To jest zestaw rowerowy. Chodzą trzy rowery, a właściwie 5 pojechało do Chorwacji na ostatnim zlocie.
Okej. A co to jest? To jest naprawdę połączenie przyczepy i samochodu?
Mamy Volkswagena Transportera 1.9 silnik 68 koni i jedzie 130 dzięki skrzyni biegów przełożonej z Golfa.
Mhm.
Następnie mamy Adrię 380 połączoną i oficjalnie zarejestrowana jak trzeba z dokumentami jako kempingowy specjalny na 5 osób.
Bezproblemowo?
Bezproblemowo. Znaczy problemy są tylko diagności, ale reszta to jak trzeba.
Okej. Dobrze się bawiłeś wczoraj?
Tylko i bardzo dobrze i głośno i dobrze.
A właśnie, późno przyjechałeś. Mogłeś spać?
Pewnie, że mogłem spać. Człowiek jest nauczony spać w dzień, w nocy, kiedy potrzeba. Kiedy bawić się, to trzeba bawić się.
Jasne. Dzięki, że przyjechałeś.
Mamy zestaw pięknego routera.
Co to jest właśnie?
Nasz zestaw chwytaczek. Nie ma zasięgu Wi-Fi? Sąsiad zawsze znajdzie. <laughs> Widzicie? A głośniczki chodzi, z Bluetooth chodzą w środku. Tu jest jedyne miejsce, gdzie masz LT.
Chodzą, działają. Aha, no tak, no tak, no tak.
Tak. Reszta? Zapomnij, nie ma internetu.
Ale co, chyba lepiej, jak nie ma zasięgu.
Dla dzieci tak. Dzieci, ja muzykę słucham tylko.
A dla ciebie? No i dobrze.
I tyle wystarczy. Jak słychać polski rock.
Baw się dobrze.
Nawzajem wszystkim życzę.
Przyjechałeś handlować czy się bawić?
Bawić i handlować jak najbardziej, ale
Dobra, to czym handlujesz?
produkujemy z ciocią takie bluzy powiązane z kamperami, rowerami i wycieczkami górskimi. Są one polskiej produkcji. Firma nazywa się Kakus, Cacus.
Myślałem, że kaktus.
Nie, kaktus się kojarzy, ale w logo jest kaktus.
<laughs> Okej.
Kakus.pl, zapraszamy od 1 lipca jak najbardziej. One są z polskich dzianin, polski producent, produkujemy je razem z ciocią tak naprawdę, która właśnie szuka bluzy tutaj dla Bartka.
No właśnie, no właśnie, a masz takie rozmiary? Wiesz, ja duży chłop jestem.
Będziemy szukali jakiejś małej eski, nie ma problemu. <laughs> Jakoś naciągniemy.
Okej.
Więc tak, mamy różne kolory.
Właśnie, jeden wzór, zostajemy czy jedziemy, czy...
Trzy wzory mamy. Zostajemy, czy jedziemy kampery, zostajemy, czy idziemy wycieczki piesze i z kijkami i wycieczki rowerowe, czyli znowu zostajemy, czy jedziemy.
Mhm.
No i będziemy poszerzać działalność o kolejne jakby wycieczki, czyli na przykład off-road potem będzie, wszystko co związane z rodziną głównie, nie?
No widzicie, i tak się dorabia i hymerem potem się jeździ właśnie, na bluzach, prawda?
Zaraz właśnie ciocia przyjdzie tam, moja kuzynka siedzi też w bluzie.
Uciekła. Uciekła, nie ciocia?
Ciocia uciekła, wstydzi się pewnie, no.
No patrz, wstydzi się kamery, nie?
No taka jest.
Ciociu! 2XL poproszę. 2XL poproszę. <laughs>
Jaką chcesz?
A jaką masz?
No taka albo taka, kolor.
Aha, siwiutka taka, kurczę.
Ten wyszczupla.
Tak.
Ten wyszczupla, czarny wyszczupla, dawaj czarną.
No widać po mnie przecież.
Dawaj czarną. A to co to jest?
To już pakujemy.
To jest opakowanie.
Aha, to jest jeszcze... Aha! Z kaktusem, tak?
Tak.
Czym można, właśnie, czym można ten zapłacić?
No, dostajesz.
Blikiem, czekiem, kartą?
Czym chcesz.
Okej.
<laughs>
Dobra, fajniutkie. To gdzie? Jeszcze raz?
Kakus.pl. Zapraszamy od 1 lipca 2021 roku.
Dobra, to bluzę za tą reklamę biorę i idziemy. Cześć, hejpa!
Dobra, super, dzięki.
<laughs> Dobry? Są lody ekipy?
Skończyły się niestety.
Już nie ma? A kiełbasa jest?
Już nie ma. Jest.
A chleb jest?
Też jest.
To jak...
Jak widać, proszę bardzo.
A świeżutki, nie? No dobra, dzięki. Uroczysko jest hostem drugiego zlotu fanów polskiego caravaningu, ponieważ przedstawiciele tego pola przygotowali naprawdę mnóstwo atrakcji dla przede wszystkim najmłodszych uczestników naszego wydarzenia. Za moimi plecami, jak sami możecie zobaczyć, jest dostępny basen, podgrzewany basen. Pomimo tego i tak jest bardzo zimna woda. Jest dostawiony też mały basen dla maluchów i taki wodny plac zabaw. Nie brakuje tyrolki, nie brakuje placu zabaw dla dzieci, więc warto tu wpaść nie tylko na czas zlotu, ale również po prostu na swoisty wypoczynek. Za ogrodzeniem jest furtka, tam można wejść bezpośrednio na molo, na plażę i macie dostępny zalew, a po zalewie możecie popływać chociażby kajakami. Cześć! Cześć chłopaki. Woda zimna?
Woda jest bardzo ciepła, gorąca, bardzo miła atmosfera.
Czy ty...
Żona może coś się wypowiedzieć, bo wcześniej ze mną pływała, tak?
Żona? Nie chciała? I jak żona?
Ja już jestem po
I jak?
Ja porządnie.
kąpieli.
Zimno, ciepło?
Zimna woda, ale atmosfera jest gorąca, także się wyrównuje.
Zimno, nie? Ale męża chyba trzyma od wczoraj, co? Że tak ciepło się... <laughs>
Jego nigdy nie puszcza.
Męża trzyma ciepło, że żonę tak bardzo.
A ciepło żony? A takiego męża to ze świecą szukać.
I ja nie wiem, czy nie będzie trzecia dzidzia, tak więc wiesz.
Tak, no na pewno.
Nazwiemy ją kempingiem.
Jak wam się podoba?
Super jest, jest rewelacyjnie, naprawdę.
Jest okej? A jak zacznie padać deszcz, przyjdzie burza i będzie zimno i okrutnie?
Padało wczoraj przecież.
Ktoś zauważył w ogóle?
Padało? Padało?
No właśnie, padało?
No to nie padało, nie?
Nie padało.
Nie padało, nie padało. Bawcie się dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Już tam się nie pudruj tak, cześć. Cześć.
Siemanko.
Jak tam impreza wczoraj?
No, jako tako, no, gitarowo.
A czerwony trochę jesteś, no.
Jestem, mam takie wypieki, jakieś opaliłem się, no słońce, grzało mocno.
Bo to od słońca, prawda? Od słońca, wiadomo. Opowiadaj, czym tu przyjechaliście do nas, bo zestawiki są naprawdę przecudowne.
A przyjechaliśmy sobie jeepkami z przyczepą własnej produkcji.
Mhm. Własnej, tak? Okej, okej.
Tak, dokładnie, własnej produkcji.
Mhm.
No, jakoś sobie tak radzimy w terenie.
Offroadowo śmigacie gdzieś tam po kraju, po Europie, jak to wygląda?
Nie, no teraz po kraju jeździmy.
Pandemia?
Tak, dokładnie.
A wcześniej?
Zbudowaliśmy przyczepę po to, żeby wyjechać sobie do Bułgarii.
Mhm.
No ale niestety ten koronawirus cały nas uziemił tutaj u nas i tak jeździmy na razie tutaj, żeby nie tracić czasu, nie?
Ale to cała rodzina, nie? Chyba się mieści w takim namiocie, powiedz mi. Bo ja jestem trochę laik, wiesz, dlatego te pytania będą takie laickie, nie?
W namiocie śpię ja i syn, a w przyczepce komfortowo sobie śpi żona z córeczką.
Mhm. Kapitalnie.
No, cieplutko, rano ich słońce nie budzi, bo przyczepa jest wyizolowana, także wiesz, słońce nie bije jak w namiocie, my musimy już wcześniej rano wstawać, bo słońce nas przypieka, a w przyczepie jest naprawdę komfortowo, fajnie się śpi.
Mhm. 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 Jasne. Jak zlot? Podoba się?
Jak na razie jest super, naprawdę jesteśmy pod wrażeniem.
Dobra, bawcie się.
I organizacja jest idealna, nie?
O, jak jeszcze raz, bo nie dosłyszałem, kapitalna organizacja.
Organizacja jest idealna.
<laughs> Bardzo się cieszę. Trzymaj się, dzięki.
Pozdrawiam.
Hej. Cześć.
Witam, redaktora naczelnego.
Dlaczego kampery są białe?
Chłodniej, nie przyjmuje ciepła.
A jakby był na przykład taki niebieski?
No to już troszeczkę większa ilość przyjmowanego ciepła i co się przedkłada na wyższą temperaturę i dyskomfort wewnątrz.
No masz takiego fajnego kampera, klimatyzację włączysz i gotowe.
O, to niekoniecznie muszę zużywać energię, żeby mieć chłodniej.
Jasne. Jak się bawisz? Opowiadaj.
Super się bawię, przyjeżdżamy właśnie z naszymi średnimi, bo najstarsza już troszeczkę woli swoje towarzystwo niż z dziadkiem i z babcią.
Mhm. Musisz jej kampera kupić.
No jest taka opcja. <laughs> A na razie tą średnią. Ta najmłodsza jeszcze troszkę za młoda, mamy czwórkę. No i tak po kolei tak się ten wiek przesuwa, kiedy jeżdżą, ale również i ten wiek, kiedy już przestają chcieć jeździć.
Jaki masz plan na sezon 221?
Jeśli pandemia nie pokrzyżuje, a coś tam jakieś chodzą głosy, że może od lipca ponownie coś tam się dziać, no to gdzieś tam jakieś południe, Grecja, może Turcja, a może nawet Mołdawia.
Mhm. Wyrwiesz się aż tak daleko?
Dla nas nie ma problemu, bo my już jesteśmy odcinający kupony, więc możemy sobie pozwolić.
Bawcie się dobrze. Dzięki, że wpadłeś.
Cześć, dzięki.
Hej.
Wszystkiego dobrego.
Co wy to robicie? Patrz, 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 jak się schowali.
Kawka.
Kawka?
Kawka w plenerze zawsze smakuje.
A dzisiaj już bez tego, tak? Bezprocentowo?
Chwilowo. <laughs> Wszystko przed nami.
Jak tam, słuchajcie, wasza budowa wygląda? Na jakim etapie?
Oj, bardzo na początku. Bardzo na początku to nasz dziewiczy rejs jak z Titanikiem, ale lepiej się skończy.
Wiesz co, Sebastian, wpadłem do ciebie zapytać o tą lodówkę przede wszystkim, bo wczoraj tak żeśmy gadali. Opowiedz mi parę słów o tej lodówce, jak to wygląda, co zrobiłeś?
Znaczy ja lodówkę kupiłem zwykłą, domową, przerobioną na 12 V. Testy, które zrobiłem zanim ją tu zamontowałem, wyszły bardzo obiecująco. Zamontowałem pierwszy wyjazd, póki co chłodzi.
Tak, wczoraj wszystko było chłodne, prawda?
Wszystko schłodziło, nawet mrozi i są kostki lodu.
Okej. Dzięki, pijcie sobie. Buźka! <laughs> Zamknąć was? Zamknę was, nie? A tutaj macie taki ładny logotyp, to pokażę. Za product placement 100 zł netto. Fakturka później, dobrze? Dobrze, dziękuję. <laughs> Co taki smutny?
Zmęczony.
Po czym?
Po dobrej imprezie.
A było dobrze?
Bardzo dobrze.
A widziałem, że poszedłeś spać 23.
23, 24.
24.
Tak.
Dlaczego powyżej 3,5 tony?
Wielkość, przestrzeń, swoboda, jazdy.
No ale co?
Lubię duże auta.
Aha, myślałem, że lubisz duże, dobra, to już pominę. Ale słuchaj, a problemy z przejazdem, opłaty?
Opłaty są dużo większe, to prawda jest. Viatol, a najbardziej z tych dużych aut Czesi i Austria najdroższa jest, nie? Ale można to ominąć, jeżeli chodzi o Chorwację, Grecję, to
Ale jak, wiesz, równoważysz jedno i drugie, to powyżej 3,5 tony?
większy, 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 tylko i wyłącznie.
Okej, dobra, tyle chciałem wiedzieć. Dzięki, cześć, pa!
Dzięki, hej.
<laughs> Na zlocie oczywiście nie zabrakło amerykańskich dużych rozmiarów i co ciekawe, kamper po mojej lewej stronie jest w obecnych rękach naszego przyjaciela wspólnego Olka. Natomiast kamper po prawej stronie jest jego byłą zabawką, sprzedaną już do nowego właściciela i teraz panowie spotkali się, słuchajcie, na jednym zlocie, na jednej imprezie. I co ciekawe, nie zabijają się, więc chyba samochód sprzedany tutaj za moimi plecami naprawdę spełnił wszystkie oczekiwania. Cześć.
Witam.
Jak impreza?
To w porządku.
Ale tak na trzeźwo dzisiaj widzę przy cukierkach, przy tym.
No nie, jutro wyjeżdżamy, to dzisiaj na trzeźwo.
Aha, a wczoraj jak?
No wczoraj trochę.
Coś było, coś było.
Coś było, tak.
Dlaczego kampery są białe?
Nie wiem. <laughs>
A jakby były na przykład zielone?
Ciężko teraz trafić po prostu byłoby.
A zwłaszcza wczoraj, prawda?
Wieczorem.
No okej, białe lepiej widoczne.
No, tak.
Bawcie się, dzięki, hej. Dzień dobry, dzień dobry. Ale tutaj załoga i ekipa, z którym rozmawiam, z panem, bo tutaj jest najbliżej. Cześć, cześć. Opowiadaj, jak się bawisz lepiej, jak wygląda zlot.
Dzisiaj to już jak widać.
Wczoraj trzeba było przyjść, prawda?
Wczoraj było przyjść, tak.
Jak się podoba miejsce, tak naprawdę?
No nie jesteśmy tu pierwszy raz.
Ja też.
Nie pierwszy raz.
A, nie pierwszy raz.
Nie pierwszy raz, także tak, to tylko pokazuje, że nam się podoba.
A, no to już zupełnie inaczej. Ale bez okularów na nosie siedzisz, widzisz, ja w okularach, także nie będę oczu pokazywał.
No zaraz tu trzeba będzie założyć płaszczyk.
Przeciwdeszczowy, prawda? No trudno, barowa pogoda. Dzięki, że wpadłeś.
Polecam.
Proszę tutaj nie robić konkurencji.
Dlaczego? Ja bym chciał, przepraszam,
Współpracujemy.
pana zapytać, co pan tu robi? TVN, TVPiS, które to?
Caravaning, ale nie polski.
Nasz czy wasz?
Nasz.
Nasz.
Wasz.
<laughs>
Nasz? Że wasz?
Że nasz.
Że wasz?
To znaczy, jak chcecie, wasz też może być.
To nasz czy wasz? O.
No, bardziej nasz.
Poczekajcie,
Konkurencji, która
Czekajcie.
Tak, bijemy się, idziemy się bić. W basenie.
Jeszcze chwila.
Musimy teraz pomachać. Machamy wszyscy. Uuuu. <laughs>
Jakie mają powitanie? Jakie powitanie mają, co?
Najbardziej spóźnieni, nie? A najlepsze powitanie mają.
Tak.
Gdzie Milena uciekła? A, już uciekła, widziałeś? Jak się bawicie?
Co, robicie wywiady?
No fantastycznie.
Jak wczoraj?
Bardzo dobrze.
Do nocy, nie?
Do nocy, do nocy.
<laughs> Do rana.
Długo, długo, długo dzisiaj spaliśmy, no. <laughs>
Okej. Jak wam takie w ogóle formuła taka zlotów się podoba po pandemii?
No fajnie. <laughs> Stęsknieni jesteśmy bardzo.
My zawsze lubiliśmy jeździć na zloty. My tam od czasu do czasu zawsze sobie gdzieś lubimy pojechać.
Tylko właśnie tak, żeby nie za dużo. My lubimy zloty, ale żeby nie za dużo, tak?
Czy taki weekendzik idealny?
Czasami wypocząć, czasami musimy jednak poimprezować. Lubimy poimprezować. <laughs>
Dobra, słuchajcie, to tak pytanie branżowe. Praca youtubera lekka czy ciężka?
Przyjemna, ale nie lekka.
Nie lekka, nie?
Nie lekka, ale przyjemna, fajna.
Nie, nie jest lekka.
Okej.
To chyba to jest ogólnie tak jak wszędzie w każdej pracy. Jeśli chce się coś osiągnąć, no to trzeba niestety poświęcić temu czas.
To trzeba pracować.
No nie ma inaczej, do niczego się nie dojdzie.
Bawcie się, dzięki, że wpadliście.
No spoko.
Dzięki.
Może jakiegoś krosa zrobimy, ej. Krzysiu, Darku, może jakiegoś krosa.
Ja nie wiem, ja...
A co to jest cross?
To musimy się skrosować i napić, zrobić materiał wspólny. <laughs> Bawcie się dobrze.
Dobra, zostawiamy tutaj polski karawan.
A świetnie wyglądasz tutaj, wiesz, jak taka...
To co ty mówisz? <laughs>
<laughs>
Z wypożyczalni tutaj urodziny robią, wiesz, dzieciakom.
Urodziny?
Tak, urodziny.
A, to ci państwo pamiętam.
Tak, z dziesiątki, domek dziesiątka. Marzenie dziecka było kupić kampera, no nie stać ludzi, to wypożyczyli.
Mileno, masz 30 sekund, żeby...
I robią.
Bo my cały czas nagrywamy. Masz 30 sekund, żeby zaprosić wszystkich na uroczysko.
To muszę, nie, bo ja się zemdleję.
Musisz. Musisz to zrobić. Musisz to zrobić.
Nie.
Musisz to zrobić. Masz świetny kemping.
Co mam powiedzieć?
Że masz świetny kemping.
A udanie? Zadowolona? Wiecie, że to była najbardziej zestresowana osoba w całej organizacji tego wydarzenia, w całej Polsce, nie?
W całej Polsce.
Ale co, zadowolona? Tak serio.
Bardzo jesteśmy zadowoleni, po prostu dopisało towarzystwo. Widzę, że turyści też są zadowoleni, mówią, że będą wracać.
Mhm. Jest fajnie, nie?
Także jest super, jest super, klimat jest rewelacyjny, także zapraszamy.
Prawda? Ale nie było chyba jeszcze żadnych fuck-upów, prawda? Ani prądowo, ani wodnych, nie?
Nie, nie, wszystko tak, baliśmy się najbardziej o prąd, tak jak napisałeś, ale jest okej.
Mhm. Daliśmy radę. Dzięki. W ogóle dziękuję, że napisałaś.
Dziękuję bardzo.
Wiecie, jak to się zaczęło? Od komentarza.
Zaczepiłam go.
Od komentarza.
Tak. <laughs> Zaczepiłam ci w sieci obcego faceta.
Baw się dobrze.
<laughs> Dzięki bardzo, hej.
Dzięki. Ja do ciebie wchodzę jak do domu, wiesz? Cześć, Michał. Dojechałeś?
Dojechałem.
A kto? Cześć, Michał. <laughs> Żyje.
Ale zobacz, jakie to jest wymowne. Widzisz, z połem, z połem, aż się wyspałem.
Spałem, ale się wyspał. <laughs> Jak tam, Michał? Który to już twój zlot? Zawsze chciałem cię o to zapytać. W ogóle. <laughs>
Palce obu rąk mi zabraknie. Myślę, że tak.
Mnóstwo, nie? No jasne. Jak się bawiłeś wczoraj?
Bardzo dobrze, bardzo fajnie.
Dlatego nosisz okulary dzisiaj przeciwsłoneczne, pomimo tego, że nie mam słońca?
Między innymi tak, masz rację.
Aha, okej.
<laughs> Przyznam ci rację, tak, dokładnie.
Okej. A jak twoja Grażynka?
Moja Grażynka coś przygotowywuje, coś tam pichci, ale już jest. <laughs>
Cześć, cześć. Coś zjemy, Grażynko?
Masz ochotę na jakiś serek, a może kiełbaskę z rożna?
A może usmażę pana jajka? <laughs>
Ale jajka też mam.
Widzicie, to jest praca influencera, nie? Nakarmią, napoją, nie?
Tak, dokładnie.
Nie wiem, co mam cię zapytać dalej. Powiedz nam życie coś miłego. Powiedz mi, jak widzisz caravaning za 10 lat. O. Za 10 lat.
Jeżeli chodzi o mnie, to jak widzę caravaning za 10 lat, no to będzie branża karawaningowa.
Ale w ogóle branżę, wiesz? No.
Myślę, że dopiero się rozwija, zaczyna się rozwijać, więc będzie coraz więcej tego. Widzisz, od niewiadówki po amerykańskie zestawy, takie dość kolosalne.
Wszystko, nie? Jest wszystko.
Wszystko widać, co przyjeżdża, co jeździ po Polsce.
Nie boisz się, że to zostanie tak, wiesz, zgaszone w zarodku? Bo normy, bo coś tam, wiesz, bo to wszystkie teraz te zmiany.
Nie, nie. Nie, ja myślę, że wprowadzą normę, ale wprowadzą też elektryki, więc wprowadzają, więc może pójdziemy trochę w stronę elektrycznych kamperów, tak?
Mhm.
Zobaczymy, może to się tak rozwinie. Natomiast dla mnie no 10 czy 10 lat w tą, czy 10 lat w tą, ja cały czas będę jeździł tym, czym jeżdżę.
Niewiadóweczku.
Tak.
Jest. Jest piękna.
Jest piękna, jest piękna.
Mówiłem ci to kiedyś.
Tak.
No. <laughs> Michał, starczy tej rozmowy. Słuchajcie, tak się prezentuje drugi zlot fanów polskiego caravaningu na kemping w Uroczysku. Przyjechało ponad 130 załóg. Bawiliśmy się świetnie i dzisiaj jest drugi dzień, podczas którego oczywiście również będziemy bawić się kapitalnie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję naszego kanału, jeżeli materiał wam się podobał, ale ja tego materiału nie kończę. Dzisiaj drugi dzień zlot.
'Cause those hazard lights can't stop me. I'll just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this high. When I'm with you, when I'm with you, I'm with you. That I get when looking down from this high.
Dzień dobry. Jak się bawicie? Jakoś tak cicho. Słuchajcie, nie będzie lepszego momentu, żeby wam podziękować. Jestem dzisiaj naprawdę już bardzo, bardzo mocno zmęczony. Ale bardzo wam serdecznie dziękuję za to, że przyjechaliście, za to, że odwiedziliście piękne uroczysko i za to, że odgoniliście chmury, bo przypominam, że od wczoraj miało padać. Od wczoraj, ale na szczęście nie pada. Moi drodzy, fajnie, że jesteście. Myślę, że najlepszym chyba zwieńczeniem każdego zlotu, tak było podczas pierwszego zlotu, tak jest i teraz, najlepszym zwieńczeniem jest rozlosowanie nagród dla wszystkich zlotowiczów. Każdy powinien dostać numerek przy rejestracji, powinien go sobie wylosować. Ja tutaj mam dokładnie kopię 200 numerków, które otrzymywaliście podczas losowania, podczas rejestracji. Teraz będziemy losowali poszczególne nagrody. Za nagrody. Co tu jest na nagrodach? Słuchajcie, od małych gadżetów pokroju kubki polskiego caravaningu, koszulki polskiego caravaningu, po naprawdę fajne nagrody, bo między innymi sponsorem jednej z nagród jest człowiek, który stoi tuż obok mnie i przywiózł nam, słuchajcie, voucher na kwotę 1000 zł na zakup właśnie systemu Camper Water. Inna nagroda, MTT System, to jest główna nagroda dzisiejszego wieczoru, czyli zawieszenie pneumatyczne do kampera. Mam nadzieję, że ono trafi rzeczywiście do kampera, a nie do przyczepy kempingowej. Najwyżej się wymienicie. O wartości 2,5 tysiąca złotych, za co naprawdę serdecznie dziękuję firmom. To co, losujemy?
Tak!
To kto losuje pierwszy?
Ja!
To losuj pierwszy.
154. 68. Wideorejestrator, proszę bardzo. Wideorejestrator toru jazdy przyda się i w kamperze, i w przyczepie kempingowej, a właściwie w holowniku. Od kempingu gratuluję, aby służył, aby się nie przydał. Od firmy MTT System, słuchajcie, nagroda główna to jest system zawieszenia pneumatycznego do kampera. Razem z montażem o wartości 2,5 tysiąca złotych firma mnie zapewniła, że dopasuje, słuchajcie, do waszego kampera odpowiednie zawieszenie pneumatyczne. A się jaram, a się jaram, a się jaram. Kto losuje? Kto losuje? Kto ma urodziny? Ty masz urodziny. 20 czerwca. Próbuj! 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 112! Mamy 100... Brawa! Słuchajcie, to wszystko. Powiedz mi, jak to się stało, że budujesz kampera, przyjeżdżasz na zlot, śpisz 15 godzin, a w międzyczasie wygrywasz nagrodę główną?
Sam nie wiem, jak to się stało. Myślę, że to zbieg różnych zdarzeń, ale najwięcej to szczęście.
Ale przyda się, prawda, zawieszenie pneumatyczne?
Oj, zdecydowanie tak, zwłaszcza że to jest początek budowy, czyli było gdzieś tam w głowie, no nie mogło się lepiej wydarzyć.
Dobra, to buduj sobie tego kamperka i spotkamy się za ile, żeby zobaczyć już go na gotowo.
Myślę, że jeszcze jesienią.
To na spokojnie, to do trzeciego zlotu się zobaczymy. Dzięki, gratuluję.
To myślę, że tak. Dziękuję bardzo.
Moi drodzy, czas zakończyć drugi zlot fanów polskiego caravaningu i tym samym serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do sukcesu tego wydarzenia, bo z pewnością o takim sukcesie należy tutaj mówić. Moi drodzy, bardzo dziękuję przede wszystkim przedstawicielom kempingu za to, że zdecydowali się ugościć nas i ponad 130 ekip właśnie tutaj na swoim polu, za świetne przygotowanie pola i dodatkowych atrakcji przede wszystkim dla najmłodszych uczestników zlotu. Bawili się oni naprawdę, naprawdę bardzo dobrze. Przede wszystkim chciałbym również podziękować Mojej Monice, która pomogła mi ustawić tutaj, słuchajcie, wszystkie zestawy odpowiednio, tak żebyśmy się wszyscy tutaj bezpiecznie bawili i pomieścili. Chciałbym również podziękować człowiekowi, który jest odpowiedzialny za produkt Camper Water i który dał nam tutaj fenomenalny spektakl artystyczno-muzyczny, który jest tutaj i odsypia dwudniową imprezę. Wiedz, że bardzo, bardzo Ci dziękuję za pomoc, za świetne nagłośnienie, za całą organizację przez piątek, przez sobotę. Bawiłem się z Tobą rewelacyjnie, bawiłem się ze wszystkimi bardzo, bardzo dobrze. Serdecznie Wam dziękuję. Bartłomiej Ryś, kłaniam się serdecznie.